Na początku był iPod, potem iPod Nano, później iPod Touch i teraz nowość na rynku – ludzki iPod. Dostępny jest w różnych kolorach. Wyblakła czerń, indyjska zieleń, soczysta czerwień, szalona biel.
Ludzki iPod kosztuje jedyne siedemset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. I możesz w nim mieć nawet do sześć i pół piosenki. Mamy już wiele bardzo zadowolonych klientów.
Ludzki iPod zrujnował moje życie. Czemu robicie takie rzeczy? Czemu nam...
Ludzki iPod śmierdzi.
Ludzki iPod jest głupi.
Używaj ludzkiego iPoda w domu.
Work it on the make it better, do it faster, makes us stronger, all I never ever after. Our work is ever over.
W ubikacji.
What's love got to do? I got to do it. What's love in the second hand?
W samochodzie.
Soldier boy, up in this hole, watch me grind and watch me roll, watch me grind the soldier boy.
Kiedy idziesz spać. Jezu, to znowu się stało. Ludzki iPod jest lekki i przenośny. I nigdy go nie zgubisz, ponieważ ma wbudowany alarm, który uaktywnia się co każde trzy sekundy. iPod Human to dobry zakup. Naprawdę musisz go mieć.
Work it harder, make it better, do it faster, makes us stronger more than ever. Hour after hour, work is never over. Work it harder, make it better, do it faster, makes us stronger more than ever. Hour after hour, work is never over.